Witajcie kochani, jesteśmy po raz kolejny, że tak powiem, w Świętej Katarzynie. Tylko że tym razem jesteśmy troszeczkę od innej strony. Być może zajrzymy jeszcze na Świętą Katarzynę, ale tymczasem jesteśmy w Kakoninie. Z racji tego, że jakby to powiedzieć, wytrzymałościowo jest trochę lepiej wejść od Kakonina, a tam gdzie właśnie idziemy, czyli na ślady kolejki wąskotorowej, będzie stąd bliżej. No a przede wszystkim, tak jak mówię, wysiłkowo będzie dużo mniej wspinaczki, jeśli wspinalibyście się od Świętej Katarzyny. Więc jeśli ktoś lubi wspinaczki i tym podobne i chce zacząć od początku, czyli od źródełka Świętego Franciszka Żeromskiego, pomniki, które są również tam i gdzieś wkleję Wam chyba w ten albo w ten <laughs> róg informację, kartę informacyjną z filmem o Ponurym, to również tam będą. Ale uznałem, że po prostu no, będzie po prostu lepiej wejść od Kakonina, gdzie mamy 40 minut do przełęczy Świętego Mikołaja, a niż wspinać się po prostu jeszcze raz na Łysicę i dreptać. Zwłaszcza że pogoda no, nie jest jakaś taka super sprzyjająca do nagrywania. Dobra, jedna mała uwaga tutaj na koniec tego miejsca. Nie wiem, kto wpadł na taki bardzo inteligentny pomysł, że to, co za mną widzicie, nazwał parkingiem bezpłatnym, gdzie jest rozjeżdżone błoto, a obok jest parking normalnie murowany i jest niestrzeżony płatny. Nie wiem, naprawdę naciąganie niektórych ludzi po prostu jest level hard. Tu za mną jest, kiedyś chyba była knajpa, teraz już niestety jej nie ma. A to znaczy jest, ale jest zamknięta prawdopodobnie. Kiedyś z tego, co było mi wiadomo, szczyciło się bardzo dobrym jedzeniem. Być może jest otwarta na wróć na sezon letni, wiosenny. No, w tym momencie mamy już praktycznie zimę, więc no, to może być zrozumiałe, że teraz już nie ma turystów, nie ma ruchu, więc no, jaki to jest sens trzymać, jak jestem tutaj sam i może Przez najbliższy miesiąc również tutaj nikt nie przyjedzie. Dobra, lecimy do góry. Pokażę Wam dzisiaj wcześniej zapomnianą, a raczej ślady kolejki wąskotorowej. Być może uda mi się jeszcze zahaczyć o tego Żeromskiego, którego również nie zdążyłem Wam pokazać. I to chyba tyle. Dobra, przepraszam za ten przydługi wstęp. Lecimy i widzimy się wyżej. Trzymajcie się. A tu jest kapliczka i to, co powiedziałem, <clears throat> przepraszam, na początku, też postaram się Wam wrzucić tutaj kartę z filmem odnośnie Ponurego i jego oddziału. Więc bardzo chętnie zapraszam również na ten odcinek. Dobra, to lecimy dalej.
Dotarliśmy, kochani, do tak zwanego dużego mostu. Powiem Wam szczerze, nie było to łatwe zadanie z racji tego, że no tak jak wcześniej to wspominałem, ścieżka jest po prostu zamknięta. Szczerze nie wiem, dlaczego jest zamknięta. Owszem, jest trochę powalonych drzew gdzieś tam na bokach, jak najbardziej, ale no to nie jest tak, że to nie da się tamtędy przejść. Ścieżki są normalnie dostępne i spokojnie można przejść. Tunel, most, bardzo fajny, bardzo ładne echo, więc nie zdrażajcie się tym, że tam jest zamknięte. Możecie sobie spokojnie tamtędy przejść. Mamy trochę szczęścia, że Nie jest aż tak bardzo wilgotno, no więc ten most tutaj, gdzie prawdopodobnie płynie potok, nie jest zalany. Osobiście, tak jak mówię, ja się trochę tego naszukałem, bo przeszedłem całą ścieżkę i byłem już pewny, że już kaplica i tego nie znajdziemy. A tu się okazuje, że jednak praktycznie na końcu mojej wędrówki znaleźliśmy cały ten most i szlak tak naprawdę tej kolejki. Nie będę tam wspinał się gdzieś tam dalej, bo jak widzicie, mamy jeszcze 4 km do Świętej Katarzyny. A tak naprawdę chyba to prowadzi cały czas mniej więcej tak samo. Nie będzie chyba żadnych kamieniołomów, żadnego niczego poza tym. Czy miejsce ciekawe? Jak najbardziej. Czy warto tutaj specjalnie przyjechać? Tak, jeśli jesteście tutaj przejazdem, to jak najbardziej sobie możecie całą tą przełęcz przejść. Jak tutaj jeden z moich widzów opowiedział, tak naprawdę rzeczywiście łatwiej jest wejść od strony Świętej Katarzyny, oczywiście jeśli będzie otwarta, przejść sobie całą tutaj ścieżkę, bo ona jest taka płaściutka, więc rzeczywiście świetna alternatywa dla przejścia na Łysicę. Przejść sobie tędy, wspiąć się na przełęcz Świętego Mikołaja i z tamtegoż miejsca wrócić sobie z powrotem do Świętej Katarzyny. Naprawdę bardzo dobry wybór. Dobra, ja przejdę się jeszcze kawałek i będę wracał, bo już się robi trochę ciemno. Dobra, miłego i do zobaczenia na podsumowaniu. No i dobra, kochani, tu sobie zakończymy część teoretyczną całego tego naszego przejścia. Jak widzicie, tam jest szlak niebieski, który doprowadzi nas do Bodzentyna. Bardzo ładna, prosta droga. Czemu nie? Jak ktoś ma ochotę sobie pochodzić, super. Tam nas prowadzi szlak do Świętej Katarzyny.
I do Łysicy. Tam dojdziemy do miejsca, które zobaczycie jeszcze w filmie. Również się nazywa Puszcza Jodłowa, tylko że z tamtej strony, od strony Katarzyny jest zamknięta. Właśnie ze względu na te powalone drzewa. Ale dobra, mniejsza o większość. To jest tak, a tu, moi drodzy, jesteśmy właśnie na tej między innymi jednej ze ścieżek, prowadziła kolejka wąskotorowa. Ja nie będę się tutaj mądrował nad całymi wszystkimi opisami, co tutaj powstało i tak dalej. Są mądrzejsi ode mnie w tym temacie. Ja Wam mogę tutaj ładnie historię tego miejsca przedstawić. Wy sobie możecie sobie oczywiście pooglądać jak najbardziej, poczytać, wyciągnąć jakieś tam swoje wnioski. A my powoli po prostu wracamy tą drogą do szlaku czarnego, który prowadzi na przełęcz Świętego Mikołaja, a potem spokojnie drogą w dół do Kakonina. Jak oczywiście jeszcze możecie zauważyć, jest tutaj wiata, którą można sobie usiąść i odpocząć. Nazwa Słupski Weksel, no to jest właśnie też między innymi nazwa kolejki, o ile dobrze kojarzę. Są również, jak widzicie, stoliki, więc można sobie spokojnie usiąść, zjeść, nie przeszkadzając sobie nawzajem. No teraz wiadomo, no, mamy już taki okres, jaki mamy, więc tutaj ludzi nie ma, tym bardziej, że to miejsce jest zamknięte. No jak będziecie widzieć na przebitkach, nie wiedzieć naprawdę czemu drogi są czyste, przejezdne. Dobra, to ja lecę już do domu i widzimy się prawdopodobnie na naszym już ostatnim podsumowaniu. Miłego. Dobra, kochani, i tutaj zakończymy naszą wędrówkę. Jesteśmy tu, gdzie zaczęliśmy praktycznie, czyli przy wejściu do puszczy w Kakoninie. Co mogę powiedzieć Wam więcej? Moim skromnym zdaniem, czy wejdziecie od strony Kakonina, czy wejdziecie od strony Łysicy, poznacie tutaj naprawdę piękne widoki, piękne miejsca, przepiękną przyrodę. Naprawdę warto, warto tutaj przyjechać dla tych miejsc.
Osobiście uważam, że ścieżka czarna, czyli ta przełęcz Świętego Mikołaja i ścieżka tej kolejki wąskotorowej nie powinna być w tym momencie zamknięta. Owszem, są gdzieś tam porozrzucane drzewa, ale to nie przeszkadza po prostu w chodzeniu. Nie ma, te drzewa nie leżą na środku drogi, żeby nie dało się przejść, tylko leżą gdzieś tam powiedzmy porzucone z boku. Czy uważam, że sprzątną je do tego marca? Nie wydaje mi się. Jednakże naprawdę warto się tutaj przejść, warto przyjechać, zwłaszcza dla ludzi, którzy lubią sobie spacerować, lubią się wspinać. Ja osobiście wszedłem od tej strony, wydawało mi się, że będzie łatwiej od strony Przełęczy Mikołaja niż od strony Łysicy. No jakże grubo się pomyliłem, bo wspinanie się po czarnej ścieżce jest równie męczące, co wspinanie się na Łysicę, więc no niech Was nie zwiedzie. Może jest ewentualnie troszeczkę szybciej, jeśli dojdziecie stąd do przełęczy niż ze Świętej Katarzyny tutaj na przełęcz. No to na pewno będziecie szybciej. Ale wspinaczkowo można sobie i tu, i tu dać w kość. Dobra, miejsce naprawdę przepiękne. Polecam każdemu wędrowcowi, spacerowiczowi, ludziom, którzy naprawdę lubią chodzić. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dziękuję za wszystkie polubienia, za wszystkie subskrypcje. Jeśli uważacie, że warto dalej ze mną podróżować, zostawcie na dole, kliknijcie przycisk subskrybuj, dajcie łapkę w górę. To jest najlepsza motywacja dla mnie. Dobra, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie odcinka i widzimy się w następnym. Trzymajcie się, cześć.